I'm ready.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na start w takiej miłej atmosferze w Heaven Night się spotykamy wraz z Marią. Będziemy musieli wyeksplorować to miejsce, ono jest tylko zaznaczone na mapie, że to jest Heaven Nights. Maria już czeka na nas.
Is that you?
Would you like it to be?
Heaven Nights, ja dobrze czytam to, mam nadzieję. Słuchajcie, jeżeli coś źle tu powiedziałem, to proszę poprawcie mnie, ale tak to wygląda. Puszki. Wiele obrazów tutaj. Tu był zapis. Jeszcze możemy tu przejść się, czy coś by było ciekawego. Nie, stąd przyszliśmy. Dobra, idziemy z Marią.
Let's go.
All right then. Come on.
No prowadź, Maria.
We could come back later if you want. You know, in case we need a break.
I'm not sure if that's a good idea.
Whatever you say. I mean, any port in a storm, right?
I guess so.
Dobra, czyli to był taki chwilowy postój. Ja myślałem, że e, może trochę dłużej tu zabawimy. Wydaje mi się, że powinniśmy iść do szpitala Brookhaven. Ale sobie zwiedzimy tutaj przy okazji te tereny, czy coś tu jest ciekawego.
Okay, it's not far now.
Niedaleko, przecież my idziemy w złym kierunku. Z tej strony nie wyciągnę. Naboje na wagę złota. Ile my ich mamy? sto sześć. sto szesnaście właściwie, bo dziesięć w magazynku. O kurde. To jest jakiś skrót, może to jest właściwa ścieżka nawet, słuchajcie.
Hmm. Dobra, no, to może być właściwa ścieżka.
Look, we're on the other side of that chasm. Some detour. But hey, at least we're here.
Here meaning where exactly?
Come on, you'll find out.
A będziesz prowadzić Maria?
This is it.
Gdzie ona nas prowadzi? Moonlight Grove. Strasznie podobne to miejsce do tego parku, gdzie byliśmy.
That's it? A garden?
There's a bit more to it than that.
If you say so. I don't think I've been here before.
Come on, she's just around the corner.
She? Who is she?
There's a story told around these parts. Kind of a local legend. It tells of a woman who was cast out, sentenced to die on an island out on the lake. But there was a man in town who fell madly in love with her. <laughs> And every night, he would sneak out, row across the lake, bringing her food and company. And every night, she would stand there on the shore, holding a lit candle to help him find his way. But this one night, a terrible storm broke out, caught him out in the open, and it blew out the candle. Even in darkness, the man would not give up. He would not turn back. So he fought against the raging waters until finally the lake took him.
They say even then, the woman never lost hope. She kept coming out at night, kept lighting the candle to bring her beloved home, to lead him to shore. Not sure how much truth there is to it. It's probably just a fairy tale. But she's become something of a local saint, a patron of undying love. Hence this place.
She's not here.
What?
She's not here. And why would she be? I don't even remember this place. This was a mistake. I shouldn't have come here.
Hey. It's okay. There's plenty of other places to look. We can still...
Come on.
Dobra, a zaznaczyliście, gdzie te krzyki było słychać? Kino. Kino kinem. Ale czy tu czegoś nie będzie do podniesienia dla nas? Dobra, jeżeli ktoś krzyczał, to poczeka, my tam nie dobiegniemy tak szybko. W ogóle ich ślamazarnym tempem to jest taki mega trusik. Tu wydawało mi się coś na ławeczce, jednak nie. Hmm. Maria, nie biegaj w tej i we w te.
I think it came from inside the theater.
Dobra, już widzę, tam góry górą możemy przejść. Znowu jakieś ciemne zakamarki, ciemne kąty.
You okay?
Yeah. Maybe you better wait here.
Okay. Not much of a movie fan anyway.
And James?
Yeah.
Be careful in there.
Yeah.
No tego się nie spodziewałem, że Maria się będzie martwić. No ale tak wygląda.
Ugh, this is boring.
You didn't seem bored a minute ago. Screamed your head off, didn't you? <laughs> You should have seen your face.
I told you, it was this big rat. Jumped right at me from under the seat. You would have screamed too if you saw it. Gutless fatso.
Hey, what do you have to say that for?
Anyway, why are you sitting here? I thought you said the cops were after you.
Nah, I don't think they follow me here. Besides, I blocked the door, so no one could get in. Not the cops and not these other monsters.
You're weird.
Yeah, that's what everyone always says.
Well, I guess people call me weird too. And they yell at me, especially when I do something bad. Did you do something bad? You know, so the cops are angry with you?
Uh, I don't know. Maybe.
So why don't you just say you're sorry? It always works for me.
They wouldn't listen. Nobody ever listens.
No to już chyba się nagadali, ale ciekawe, nie ruszałem się specjalnie, bo chciałem tego wysłuchać dokładnie.
Did you hear that too?
Zwiała. Narobiliśmy hałasu. Zwiała. Dobra, możemy wpuścić Marię, tak mi się przynajmniej wydaje. Te zabarykadowane drzwi można otworzyć. Albo i nie. O kurde, wywaliło mnie z gry przy tych drzwiach. Już widzimy się na miejscu po drobnych problemach technicznych. Nie wiem, ile w nagraniu usłyszycie z tego, że wyrzuciło mnie z gry. To miało miejsce tutaj tak naprawdę. Jeszcze słyszałem kątem ucha, że jakieś trofeum wpadło, ale nie zdążyłem zanotować, które to trofeum. Ale na szczęście jesteśmy już dalej w hotelu.
Kto naboje trzyma w takim miejscu? E, dobra. To jest zatarasowane, czyli jedyna droga jest tutaj. To jest na salę kinową zapewne. Eddie tam siedzi. Nie wiem, czy pamiętacie Ediego. Nie wiem, jak on się tu wziął. Jak się znalazł w tym miejscu.
Eddie?
Oh. Um. You're, uh...
James. We met back at the apartment building.
Yeah. I remember.
I see that you didn't make it out yet.
Mm, yeah. I just didn't get round to it yet.
Well, at least you got your appetite back. Are you alone here, Eddie?
Um... No.
The hell?
That's probably just Laura messing around.
The little girl? Laura, is that her name?
That's what she said.
I'm gonna go look for her. You coming?
Now you want me to come with you?
Never mind.
Zastanawiam się, co Eddie tam wpieprza takiego różowego. Czy to są lody?
Who is that girl, anyway?
I don't know. All I know is her name. I swear. Uh, didn't you want to go after her? Better hurry. Laura can be pretty quick when she wants to. <laughs> Suit yourself.
Dobra, już chyba z Edim wyczerpaliśmy wszystkie dialogi. Tylko wiecie co, tu się tak przejdźmy. Czy czegoś nie ma? O, proszę bardzo, zdjęcie. Najlepszy smak. Numer osiem. Nie wiem, czy te zdjęcia nie będą jakimiś znajdźkami. I mam wrażenie, że idzie nam słabo znajdowanie. Jeżeli będziemy chcieli, to przejdziemy sobie najwyżej ten tytuł jeszcze raz. A Maria czeka na zewnątrz. Mam nadzieję, że nie będzie na nas zła.
Laura?
Tam takiego jednego krzesełka brakuje. Nie, chyba nic nie ma już na krzesełkach. A dobra, jest symetrycznie. O cholera. Nie podoba mi się tu. Oj, nie podoba. Nawet mapmy nie mamy tego kina. A dobra, tu jest przejście, bo się zastanawiałem przez moment, po co my tu przyszliśmy tak naprawdę. Dobra, skacz, James. Tu już będzie creepy. No a tu była, dobra. Włączyła nam film. Co tu takie różowe ślady? Fioletowe.
Hey!
Nieźle, nieźle. No ej, gro, aż tyle przedmiotów dajesz mi? Fantastycznie. Nie spodziewałem się tego. Aż się prosi, żeby tu pod schodami coś było, ale nie. Stąd przyszliśmy.
Laura, stop! It's dangerous!
Maria? Did you see a little girl?
Yeah, I tried to stop her, but she went that way. We can still catch her.
Dobra, to to nie były. Szpital. Szpital. Ej, zaraz, ale my głównym wejściem. Głównym wejściem, wyjściem weszliśmy. Sprawdzimy sobie, czy tutaj nic ciekawego nie ma. O, proszę bardzo. Naboi dwie sztuki.
Też nie wiem. Od czego te takie nagłe spadki F P S-ów są? Takie wręcz, wiecie, nie tyle, że spadek, tylko taki drop, nie? O proszę, jeżeli ktoś z was gra w grę i też ma takie dropy, proszę dajcie znać, czy to tylko mój jedyny przypadek. Okej, to to mamy. Co tu na prawo, do szpitala. Ale zwróćcie uwagę, Maria już się nie boi naszego wybijania szyb. Co? Trąbi? Tak mi się wydawało, że to było trąbnięcie, czy coś w tym rodzaju, jak tak robiliśmy. Czy tu jest sens krążyć, tak się zastanawiam. Tu jeszcze możemy podejść kawałek w dół. No proszę, warto było. W karetce by się chciało, żeby lekarstwo było. Ale takowego nie uświadczymy. No ale tu strzykawka luzem leży jak najbardziej.
James, look.
Szpital Brookhaven. O kurde. Przyjęto na oddział. Takie trofeum nam wpadło.
Amunicja do strzelby?
Is that a gun cabinet? In a hospital?
Yeah, but it's empty.
Somehow that seems worse.
Czyli albo ktoś ma tą strzelbę i musimy się go bać, albo znajdziemy ją. Jedno z dwojga, myślę. Innej opcji nie ma.
Where did she go?
I don't know. Let's look around.
Dobra, tam mamy zapis, tu jeszcze apteczka. Albo i nie. E, dyrektor prosił o teczki trzech kluczowych pacjentów. Wiesz, o których chodzi. Możesz zanieść te teczki do jego biura? Nie jest to warte odnotowania na mapie, James? My mapy nie mamy. Ola ciebie. Dobra, to tylko wiatr. To tylko przeciąg.
It looks like there is a key in there. No combination, though.
We should look around. Might be written down somewhere.
Hmm. Tylko coś mi się wydaje, Maria, że nie w tym pokoju spisano tą kombinację. A tak szczerze to myślę, że w tym miejscu ten odcinek zakończymy. Udało się nam trochę zrobić. Byliśmy w kinie, dotarliśmy do szpitala, startowaliśmy z tego klubu nocnego. Dzięki za oglądanie. Cześć.